Witam was bardzo serdecznie na nowej powstałej stronie, tak mojej stronie na Facebooku, która nazywa się ShiroSh0p. ShiroSh0p, tak powtarzam, powtórzyłem to. I co w takim sklepie mm, można kupić? Sklep dopiero założono dwadzieścia osiem minut temu, ale mam coś zamiar wrzucić. I na tym, na tym będę wcześniej wstawiał tak, te, nie wiem, będę dawał promocję, pytania, tak i tym podobne. Właśnie na moim Facebooku, więc zapraszam gorąco. Jeśli chcecie sobie zobaczyć, nie wiem, typu jakaś poduszka czy tam coś podobnego, to dam link do tego i tyle, tak, więc to było na tyle, cześć, czołem, to była krótka informacja, pa pa!